Wiesz, w przypadku placówek czy gabinetów to często też jest tak, że możemy, ja powiem też z perspektywy, no my robimy bardzo często rekrutację na rejestratorki i często to wygląda tak, że to jest no, często rekrutacja, nie wiem jakby ją nazwać,
Permanentna.
<laughs> permanentna, ale przede wszystkim negatywna, to znaczy my mamy coraz więcej placówek, w związku z tym potrzebujemy coraz więcej rejestratorek, ale jak my dajemy ogłoszenie o pracę, to dostajemy przykładowo 600 CV czy 700. I teraz z naszej perspektywy, czy w zasadzie najbardziej Justyny, to jest to, co ty powiedziałaś na samym początku, tylko pierwsze to ustalić, kogo my szukamy, bardzo precyzyjnie napisać to w ogłoszeniu, ale nie oszukujmy się, masę ludzi, którzy nie spełniają tych rzeczy, które są opisane w ogłoszeniu i tak złoży to CV, nie?
Okej.
I teraz to, co ty powiedziałaś na samym końcu, że żeby kogoś nie brać na szybko, to ja sobie tak wyobrażam, bo wiem, jak menadżerowie placówek działają albo jak właściciele podmiotów, którzy są też lekarzami, oni mają po prostu tyle na głowie i gdzieś tam przy okazji rekrutację i to wiesz, ja nawet sobie wyobrażam, że to nawet nie tyle, że nie ma kogo wybrać, tylko na przykład jeżeli chodzi o tą rejestratorkę, to nie ma czasu przyglądnąć się wszystkim, porozmawiać ze wszystkimi i teraz też jest to istotne, żeby to tak zaprocesować gdzieś już na etapie samym początku, żeby rozmawiać tylko z tymi, którzy są najlepsi, już na wstępie jakoś wybrać jeszcze, nazwijmy to przed rozmową, nie?
Tak. Oczywiście, że tak. Wszystko też zależy od kanałów dystrybucji oferty pracy, bo tak jak wspomniałeś, na jedno stanowisko może być 600, może być 6000 aplikacji. Proszę uwierzyć, że ja ostatnio procesując rekrutację asystentki zarządu w Krakowie, miałam 6000 aplikacji, z czego taką solidną, która była bardzo spójna z profilem firmy, wybraliśmy tylko 3 osoby, ale faktycznie przeprocesowanie, sprawdzenie tych aplikacji zajmuje bardzo dużo czasu. I teraz, jeżeli ja bym była, bo wiadomo, jestem, to może też nie wybrzmiało na samym początku, ja jestem prezeską agencji pracy, która ma swój zespół rekrutacyjny, więc i też sama rekrutuję do zespołu. Mając świadomość i mając bardzo duży portfel klientów biznesowych, mam świadomość tego, że czas to jest pieniądz. I teraz, jeżeli jest lekarz, który ma poświęcić 10 godzin swojego czasu, nie obsłuży pacjentów, a musi usiąść, przeglądnąć 100, 1000 aplikacji, to jest strata czasu dla niego. I te procesy czasami zajmują bardzo długo. Wiem też, że te procesy są czasami źle przygotowane i źle zrobione, co wynika z tego, że ludzie nie mają czasu. Mówię o tych osobach zarządzających. I teraz, żeby taki proces dobrze przygotować, no to na pewno potrzeba bardzo dużo czasu, żeby przeanalizować, żeby usiąść, mieć czas, żeby przejrzeć te aplikacje, spotkać się, na przykład zrobić pierwszy wywiad telefoniczny i mogą to zrobić osoby zdecydowanie z niższym stażem, wyłuskać tylko z tej grupy kandydatów, którzy będą odpowiednio, powiedzmy, którzy będą mieli odpowiednie doświadczenie, ale też kulturą będą się wpisywali w oczekiwania danych organizacji. Następny etap to są spotkania na żywo i dopiero wybór tej osoby, która będzie nam odpowiadała. Oczywiście to jest piękny taki proces. Mam świadomość tego, że życie jest zupełnie inne, bo są wypowiedzenia, nawet nasz kluczowy kandydat też może być na wypowiedzeniu, więc te procesy mogą nam się wydłużyć, ale wszystko jest do zrobienia. Od razu też powiem, mam świadomość, że jeżeli to są małe gabinety, firmy, które nie zatrudniają powyżej na przykład 20 czy 50 osób i nie prowadzą takich bardzo rozbudowanych procesów rekrutacyjnych, nie mają też swoich systemów ATS-owych. My jako agencja takie systemy mamy, więc my określamy czy zaszywamy słowa kluczowe, otagowujemy te oferty, więc my przez nasz system dostajemy tylko wybiórczych kandydatów, którzy spełnili pewne krytyczne dla nas takie doświadczenia i dopiero my zaczynamy tą rekrutację od tych wyłuskanych osób. Problemem jeszcze rynkowym na pewno jest to, co ty wspomniałeś, a mianowicie fakt taki, że kandydaci nie czytają ofert. Jeżeli widzą, że powiedzmy jest jakieś doświadczenie wymagane, są pewne wymagane kompetencje, 80% kandydatów, i to mogę powiedzieć globalnie na rynku, aplikuje gdzie się da. Później ludzie są zdziwieni, a wysyłam 20 ofert, wysyłam 20 CV, nikt do mnie nie zadzwonił. No właśnie nie zadzwonił, bo twoje doświadczenie nie jest spójne z oczekiwaniami, firma wie dokładnie, kogo chce zatrudnić i będzie zapraszała na rozmowy tylko takich kandydatów, którzy są spójni z oczekiwaniami tej oferty.